Religie wypełniły tak naprawdę prawdopodobnie naszą uniwersalną dla człowieka potrzebę duchowości, bo jednak prawdopodobnie od dawien dawna ludzie sobie zadają pytanie, po co tu jestem, dlaczego jestem, skąd się wzięłam, co po śmierci. Więc przypuszczam, że te wielkie religie, które też są dopiero zjawiskiem historycznym relatywnie niedawnym, mają parę tysięcy lat, no to one weszły na to pole, zapełniając je, nie tylko odpowiadając nam na pytanie,
Służyły celom te, te, te religie jakby.
budowały wspólnoty, tak, te wielkie.
Tak.
One, religie były e, pięknym narzędziem budowania wspólnoty takiej szerokiej ponad tę małą, ponad tę małą wspólnotę taką tych relacji interpersonalnych.
Narodowej.
Tak? Jeśli ja żyłem w małym plemieniu, w małej grupie, to obcy był mi wrogiem, ale jak się pojawiły religie i ten obcy okazywał się mieć tę samą wiarę co ja, to ten obcy przestawał być już wrogiem. Zaczęliśmy na podstawie religii budować większe jednostki wspólnotowe. Tak? W dzisiejszym świecie, w dwudziestym pierwszym wieku, to, jakie funkcje pełnią religie, no już możemy o tym dyskutować, czy to jest nadal takie piękne budowanie wspólnot, czy, czy już czasem nie najpiękniejsze, ale miały swoją bardzo ważną funkcję, tak, kiedyś.
Szukajcie podcastu Dobry Przelot na YouTube i Spotify. Tam cała rozmowa.